Pan posłucha.
Mhm.
Dwie, trzy takie bulwy dziennie zjadając, rano czy wieczorem, całą gospodarkę cukru. Nawet jak pan będzie miał zaburzenia cukrzycy, to panu wyreguluje cukrzycę bez żadnej insuliny, pierdół i sztucznych
Ja, ale faktycznie. Cześć Gwiazdorek. <laughs> Język pokazuje nawet. Jak to się nazywało?
topinambur.
No, Mikołajki dla dzieciaczków, bałwanki, muchomorki, a tu gorsze grzyby, trójaki.
A jak? I co to mamy za świeczki? A tutaj mamy. Gorący seks? O! <laughs> Seks po północy? No i oczywiście w europejskiej stolicy miodu, czyli w Barcinie, nie mogło zabraknąć stoiska z miodem. I tak właśnie wygląda jarmark świąteczny w Barcinie 2023. Widziałem to w zeszłym roku nagrywaliśmy i w tym roku też jesteśmy. Sam pan kleił tę ozdobę? Bardzo ładnie, bardzo ładne wykonanie. Super, gratuluję panu.
Na rozgrzanie tego grudniowego nastroju również są w stoiska przygotowane ku temu grzane piwo, grzane wino, coś, co z pewnością sprawi, że przyjemnie tutaj będzie Państwu z nami aż do godziny 18, 19, w zależności od tego, jak pozwoli nam dzisiaj funkcjonować pogoda.
To co jemy tutaj? O, są już. No nie, no apetycznie to wygląda. Mam nadzieję, że tak samo smakuje. No, nie może zabraknąć pierników. O, i właśnie tych orzechów nigdzie nie ma, tylko u was są. Nie, bo to jest na seks właśnie, tam piszę. <laughs> Co, to na noc rozpalamy.
Działa dopiero o 12 w nocy.
Tak. Czyli można wesołe świeczki tutaj kupić u państwa z Piechcina. I można takie o fajne sianko z opłatkiem kupić. A tu co mamy? Jak apetycznie wyglądają. 250 tysięcy złotych jest do uzbierania, także zapraszamy. Czyli za każdą babeczkę wrzucamy cegiełkę do skrzynki i w ten sposób pomagamy małemu Wojtusiowi. Jo, jak mi się to podoba! Ale bomba! No, 6 zł grzaniec. Placki ziemniaczane 3 zł sztuka. Kiełbasa 8 zł. O, można sobie skosztować tych pyszności, jakie tutaj oferują. Dzisiaj podczas jarmarku świątecznego w Barcinie. I bardzo pięknie wyglądają te ozdoby, więc warto wspierać nasz środowiskowy dom samopomocy w Barcinie. I chętnie...
Ile Mikołajów ja tutaj widzę. Dzień dobry, witam. Co tutaj się dzieje? Oj, widzę te kalendarze macie nowe. To można tutaj u was nabyć za jakąś drobne wsparcie, tak? Tak. Syropy, przetwory, konfitury, zapraszamy. I na co pieniążki będą przeznaczone z tych tutaj sprzedaży tego? Na marzenia. Bardzo piękny i szlachetny cel. Gorące, ale gęściutkie, słodziutkie. Ja, rewelacja, naprawdę. Warto tutaj do pani przyjść i skosztować. A tutaj mamy domowe jedzonko, tak? Pierożki, co tu jeszcze są? Krokiety, pierożki i taka mała mini pizza. Także zapraszamy wszystkich mieszkańców tutaj na pyszne domowe jedzonko. A jeśli ktoś dzisiaj chce spróbować tego, jak to się nazywało?
Topinambur.
Topinambura, słonecznik bulwiasty, to zapraszamy tutaj na stoisko na jarmarku świątecznym w Barcinie.
Słonecznik bulwiasty.
Można zdegustować. No i nie tylko tego. I tak zakończył się dzisiaj świąteczny jarmark w Barcinie. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało. No i co? Do zobaczenia za rok.